Dzień dobry, piękni ludzie. Ostatnio możecie zauważyć u mnie na kanale, że gram w coś, co się nazywa Auto Chess. Ja osobiście się w tym zakochałem i polecam wam wszystkim. Jest to mod do Doty 2, czyli żeby w to zagrać, to musicie ściągnąć sobie Dotę 2, potem wejść tam w zakładkę, rzecz jasna, odpowiednią arcade i tam będziecie mieli ten mod jako Dota Auto Chess. I każdy może sobie zagrać za darmo, rzecz jasna, polecam w 100% oraz jeżeli byście chcieli, to jest też apka mobilna, którą możecie znaleźć w Google Playu, też wpisując po prostu Auto Chess. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy, to rzecz jasna u mnie na Discordzie dużo ludzi wam pomoże, gdzie to znaleźć. A filmik ten nagrywam tak naprawdę, ponieważ zauważyłem też, że pomimo tego, że gram w to dość sporo, to większość z was gubi się dokładnie, o co w tym chodzi i jakie są reguły, więc może, żeby pomóc zrozumieć, postaram się omówić, na czym polega ta gra, co się w niej robi, jak się w nią wygrywa albo przegrywa i generalnie na czym polegają wszystkie jej mechaniki. Zapraszam! No więc o co chodzi z tymi autochessami i dlaczego są na tyle fajne, że każde studio teraz chce mieć swoje? Cała akcja dzieje się na szachownicy i w sumie to i fakt, że trzeba reagować na bieżąco na to, co robią przeciwnicy i przewidywać kilka slash kilkanaście tur do przodu, to jedyne, co mają wspólnego ze zwykłymi szachami. Jest to gra turowa, którą zaczyna 8 graczy. W każdej turze dostajemy losowego przeciwnika z tych, którzy jeszcze żyją i walczymy na niego na naszym stole oraz jeden z naszych przeciwników walczy na nas na swoim stole. To, czy wygramy, czy przegramy, ma dla nas znaczenie tylko w walce na naszym stole. Przy wygranej dostajemy w nagrodę jedną monetę, a przy przegranej tracimy życie odpowiednio do tego, ile jednostek przeciwnika zostało przy życiu pod koniec walki. Każdy gracz na początku ma 100% życia i przegrywa, jak liczba ta spadnie do zera. Zacznijmy od tego, jak w szachach się zdobywa pieniądze oraz co można z nimi zrobić. Na początku każdej rundy dostajemy monety z 4 różnych źródeł. Po pierwsze jest to stały dochód, który w pierwszej turze wynosi 1, potem wzrasta o 1 co turę, tak aż do 5 przez całą grę. Następnie dodajemy do tego 10% z kwoty, które mamy obecnie zaokrąglone w dół, czyli na przykład jak mamy 27 sztuk złota, dałoby nam to plus 2 monety w danej turze. Maksymalny zysk z odsetek to 5 także, czyli mamy już 5 plus 5 to 10, ale mamy jeszcze dwa różne sposoby. Jako że maksymalny zysk z odsetek to 5, to trzymanie jakiejkolwiek większej ilości pieniędzy powyżej 50 nie ma większego sensu. Trzecią składową przychodów jest to, czy jesteśmy obecnie na tak zwanym win albo lose streaku, czyli czy wygrywamy dużo gier pod rząd, czy też przegrywamy dużo gier pod rząd. To jest jeden z tych elementów, który bardzo ciężko kontrolować, ponieważ wystarczy jedna gra w środku, żeby cała seria się zresetowała. Żeby otrzymać plus jedną monetę na turę, musimy wygrać albo przegrać 3 gry z rzędu. Żeby skoczyć na próg plus 2 monet na turę, musimy przegrać albo wygrać 6 rund z rzędu. Natomiast żeby dostawać maksymalne 3 monety na turę ekstra, musimy albo wygrać, albo przegrać 9 rund z rzędu. Ostatnim bonusem, który dostajemy pod koniec rundy, a nie na początku kolejnej, jak całą resztę pieniędzy, jest bonus za wygraną w danej rundzie, który jest równy 1. Bonusy za wygraną rundę i za serię przegranych, wygranych nie są naliczane w rundach, gdzie walczymy na neutralne miniony.
No właśnie, a czym są te miniony? Na początku gry są to tury, w których możemy odetchnąć i troszkę zwolnić i pomyśleć, co chcemy robić dalej. Pod koniec gry natomiast są one na tyle silne, że są mechaniką gwarantującą wykończenie graczy, jeżeli ci z jakiegoś powodu nie są w stanie wykończyć się sami. W rundach pierwszej, drugiej, trzeciej, dziesiątej oraz potem co 5 rund będziemy walczyli nie na graczy, a na neutralne bestie. Każda z tych fal charakteryzuje się innym rodzajem i warto się do nich odpowiednio przygotować, ponieważ złe ustawienie jednostek może łatwo spowodować, że niepotrzebnie stracimy sporą część naszego zdrowia. Wspomnę tutaj głównie o rundzie 15, w której to walczymy na wilki, które zamiast atakować front, od razu skaczą na nasze plecy, więc walcząc na nie musimy obrócić naszą armię o 180 stopni. Naprawdę warto się tutaj skupić i nie zapomnieć o tym, co się dzieje. A czym walczymy? Mamy w grze jednostki, z których każda należy do określonej rasy i klasy. Jeżeli połączymy jednostki takich samych ras, to otrzymamy bonusy tej rasy. Tak samo jest z klasami. Celem gry ogólnie jest stworzenie takiej kompozycji jednostek, która by się dopełniała wzajemnie pod tymi dwoma względami oraz była taką kompozycją, która kontruje te kompozycje naszych przeciwników. Jednostki także dzielą się ze względu na ich koszt od tych najbardziej pospolitych za jedną monetę do tych najpotężniejszych o koszcie 5 monet. Każdą jednostkę możemy także ulepszyć, łącząc ją z dwoma innymi jednostkami takimi samymi. Otrzymujemy wtedy jednostkę drugiego poziomu. Jeżeli połączymy trzy jednostki drugiego poziomu, czyli będzie nas to kosztowało 9 jednostek pierwszego poziomu, to otrzymamy jej najpotężniejszy trzeci wariant. Warto zaznaczyć, że każdy z graczy korzysta z tej samej puli jednostek w grze, czyli jeżeli kilku z nich będzie polowało na te same, to może się okazać, że ich po prostu zabraknie i nikt nie będzie miał tego, co sobie zaplanował. Tutaj warto czasami rzucać okiem, co grają inni gracze i jak widzimy, że jest na przykład trzech z nich, którzy szukają magów, to może idźmy w coś innego niż owi magowie. Na początku każdej rundy dostajemy 5 losowych jednostek do możliwego zakupu. Jeżeli byśmy chcieli przelosować je na 5 innych losowych jednostek, to będzie nas to kosztowało 2 monety. Funkcjonuje tutaj też mechanika gwarantująca, że przy przelosowaniu mamy 100% szans na to, że nie dostaniemy żadnej z tych jednostek, które pojawiły się nam w losowaniu poprzednim. To, jaką mamy szansę na dostanie jednostek rzadszych, jest determinowane przez nasz poziom. Tutaj możecie zobaczyć, jakie procentowo macie szanse na dostanie jednostek z poziomów 1 do 5 przy poziomach bohatera od 1 do 10. To, ile możemy jednostek wystawić na planszę, też jest determinowane naszym poziomem 1 do 1. Czyli jeżeli mamy czwarty poziom bohatera, to możemy ich mieć 4. Jak mamy szósty poziom bohatera, to 6, jak mamy 10 to 10 i tak dalej. Każdy rozpoczyna grę na pierwszym poziomie i dostaje 1 punkt doświadczenia na rundę. Jeżeli chcemy przyspieszyć nasz awans, co jest zdecydowanie konieczne, to za 4 punkty doświadczenia musimy zapłacić 5 monet. Tutaj widzicie tabelkę, która dokładnie przedstawia, ile punktów doświadczenia potrzeba, aby awansować na kolejne poziomy. Jeżeli chodzi o samą walkę, to rzecz jasna ustawienie jednostek ma duże znaczenie. Generalnie idea jest taka, że są jednostki, które mają przyjmować obrażenia, one idą na front, i są te, które mają je zadawać, które zazwyczaj są trochę bardziej z tyłu. Każda jednostka ma specyficzną dla niej umiejętność specjalną, którą aktywuje, jak jej pasek many dobije do 100%. Pasek ten natomiast wzrasta wtedy, jak zadaje ona, ale także jak otrzymuje obrażenia. Z tego powodu, jeżeli chcemy, żeby jakaś umiejętność została szybciej odpalona niż inna, to dobrym pomysłem może być postawienie tej właśnie jednostki na przodzie, jednak grozi to jej przedwczesną śmiercią. W grze dostajemy także przedmioty, które możemy dać naszym jednostkom, żeby zwiększyć ich wytrzymałość, punkty życia, skrócić czas użycia umiejętności i tym podobne.
Wypadają one z potworów neutralnych, jednak nie mamy 100% szans na to, że każdy nam coś da. Jeżeli będziemy ekstremalnie pechowi i z 5 potworów pod rząd nic nam nie wypadnie, jeżeli chodzi o przedmioty, to dostaniemy nagrodę pocieszenia, czyli mango albo tango. Mango da nam z kolei, jeżeli go użyjemy, od 1 do 5 monet losowo, a tango odnowi nam punkty zdrowia od 1 do 10, także losowo. Przedmioty te mogą być super potężne, jeżeli wylosujemy wysokie liczby i mogą być też super słabe, jeżeli wylosujemy niskie liczby. Przedmioty podstawowe możemy łączyć w potężniejsze według schematów. Jak już raz damy jakiejś postaci przedmiot, to jedynym sposobem odzyskania go jest zniszczenie tej jednostki, dlatego warto się zastanowić, co chcemy komu dać. Jako że jest to istotne zarówno dla grania i oglądania, to postaram się bez zbędnego wchodzenia w szczegóły opisać teraz, jak wyglądają bonusy poszczególnych ras i klas, żebyście mogli zrozumieć, jaki one mają wpływ na rozgrywkę. No i tutaj, jak widzicie, zaczynamy od ras. Pierwszą, którą mamy, to bestie. Bestie działają tak, że jeżeli mamy 2, 4 albo 6, to one wzmacniają atak innych bestii. Potem mamy demony. Demony z kolei są bardzo specyficzną rasą, ponieważ demony wzmacniają się, jeżeli jest tylko jeden na planszy. Czyli jeżeli mamy jednego demona, to zadają 50% więcej obrażeń niż normalnie, ale jeżeli dodamy już więcej, to ten bonus nie działa. Następnie mamy smoki. Smoki działają tak, że jeżeli mamy 3 smoki na polu bitwy, to one odpalają na samym początku już swoją ultę. Następnie mamy krasnoludy. Krasnoludy działają po prostu tak, że każdy z nich ma zasięg zwiększony o 300%, czyli praktycznie mogą strzelać przez całą planszę. Następną rasą są żywiołaki. Działają one tak, że jeżeli mamy 2, albo też powinno być tutaj 4, to mają one szansę na zamienienie atakującego w kamień na 4 sekundy. Następnie mamy elfy. Elfy z kolei działają tak, że jeżeli mamy 3, 6 albo ich 9 też, tutaj troszkę brakuje, to każdy z tych elfów ma szansę na uniknięcie ataków fizycznych. Następne są gobliny, czyli jeżeli mamy 3, czyli tak zwany tron, przynajmniej ja go tak nazywam, to na początku każdej rundy jest wybierana jedna jednostka, która zyskuje dodatkową regenerację życia i dodatkowy pancerz. Jeżeli natomiast mamy 6, to wszystkie nasze jednostki zyskują dodatkową regenerację życia i pancerz. Jeżeli zbierzemy 2 albo 4 albo 6 ludzi, to z kolei oni będą mieli szansę na to, że jak atakują przeciwnika, to mogą go wyciszyć, czyli sprawić, że nie będzie mógł on używać umiejętności swoich. Rasą, która tak naprawdę ma w sobie tylko jedną jednostkę, czyli ogra, są ogry. I sprawia on, że wszystkie nasze jednostki mają plus 5% HP na głowę, a że ma dwie głowy, no to mają plus 10% punktów życia. Kolejna rasa to orkowie. Orków możemy mieć maksymalnie 4. Jeżeli mamy dwóch, to oba te orki mają więcej życia, a jeżeli mamy 4, to wszystkie nasze orki mają jeszcze więcej życia. Następne są nagi, które są kluczem tak naprawdę w graniu przeciwko magom, ponieważ jeżeli mamy dwie magii, to odporność na czary naszych jednostek się zwiększa. Następne są trolle, a trolle działają z kolei tak, że jeżeli mamy dwa trolle, to ich prędkość ataku jest zwiększona, a jeżeli mamy cztery trolle, to prędkość ataku wszystkich naszych jednostek jest jeszcze bardziej zwiększona. Ostatnią naszą rasą są nieumarli i oni z kolei powodują, że jeżeli mamy ich dwóch albo czterech, to po prostu pancerz przeciwników wszystkich jest obniżony. Pancerz rzecz jasna wpływa na to, jak bardzo redukujemy obrażenia fizyczne z ataków zwykłych, normalnych lub też z umiejętności specjalnych, które zadają obrażenia fizyczne, ponieważ dzielimy je na fizyczne i magiczne. I jeszcze tego czyste, które przechodzą jakiekolwiek pancerze lub odporności. No i przechodzimy do klas. I pierwszą z naszych klas są asasyni. Jeżeli mamy trzech albo sześciu, to wtedy każdy z naszych skrytobójców dostaje szansę na to, że zada obrażenia krytyczne, które zwiększają drastycznie jego obrażenia. Następnie mamy łowców demonów i łowcy demonów działają tak, że wyłączają bonusy demonów przeciwników. Czyli jeżeli przeciwnik ma jednego demona, który ma zwiększone obrażenia o 50%, bo jest pojedynczym demonem, tak, w jego drużynie, a my mamy z kolei łowcę demonów, to łowca demonów wyłącza ten bonus. Oraz jeżeli mamy dwóch łowców demonów w drużynie, to nasze demony nie tracą swoich wartości, czyli wszystkie zachowują ten bonus 50% do ataku. I wtedy możemy mieć ich więcej w drużynie. Następną naszą klasą są druidzi, którzy troszeczkę pozwalają nam na oszukiwanie, ponieważ zamiast trzech jednostek takiego samego rodzaju możemy mieć dwie i wtedy one się ulepszają. Działa to tylko na klasę druidów, czyli cztery jednostki, które są w grze. Kolejną klasą jest jedna od początku z najbardziej overpowered klas, jakie istnieją, czyli rycerze. Rycerze z kolei działają tak, że jeżeli mamy ich trzech albo sześciu, to każdy z tych rycerzy ma szansę na przyzwanie jednej albo dwóch tarcz, które bardzo drastycznie negują obrażenia, jakiekolwiek są zadawane w nich. Czy to są obrażenia fizyczne, czy też może magiczne. Kolejną klasą są łowcy, czyli chyba najmocniejsza klasa obecnie w grze i ona działa bardzo, bardzo prostolinijnie. Po prostu jeżeli mamy ich trzech albo sześciu, to każdy z nich zadaje więcej obrażeń z autoataków oraz jeszcze ma szansę na to, że jeżeli nawet jakaś jednostka normalnie by uniknęła tego ataku, to go nie uniknie. Kolejną naszą klasą są magowie, których zawsze trzeba szanować. A jak oni działają? Jeżeli mamy ich trzech albo sześciu, to odporność na magię przeciwnika zmniejsza się drastycznie i jest to chyba najbardziej wybuchowa klasa w grze, ponieważ tury z nią związane kończą się raczej w kilka sekund w momencie, jak magowie się odpalają. Dokładnym przeciwieństwem wybuchowości magów jest tak naprawdę wytrzymałość meków. Meki działają tak, że jeżeli mamy ich dwa albo cztery, to każdy z nich dostaje dodatkową regenerację zdrowia, która pozwala mu po prostu wytrzymać dłużej na polu walki. Następna klasa jest tak średnio używana, ale jak już uda się jej użyć, to naprawdę fajne rzeczy się dzieją, a są to szamani. Mamy tylko dwóch szamanów w grze, ale jak uda się ich złożyć obu, to na samym początku tury jedna losowa jednostka przeciwnika zamienia się w żabę na 6 sekund. Przedostatnią klasą, którą omawiamy, są czarnoksiężnicy. Czarnoksiężnicy działają tak, że jeżeli uda się nam złożyć trzech lub też sześciu, to wszystkie nasze jednostki dostają lifesteala lub spellsteala, czyli dowolne obrażenia, jakie zadają, będą im przywracać z powrotem punkty zdrowia. No i ostatnią klasą już są wojownicy. Wojownicy to jest bardzo prostolinijna klasa, jak zawsze w każdej grze, czyli jeżeli mamy trzech, sześciu lub dziewięciu, to każdy z naszych wojowników dostaje dodatkowy pancerz. No i oto całe autochessy. Ani to za łatwe, ani to za trudne. Zasady są dość w miarę nieskomplikowane, jeżeli by się nad tym zastanowić. Podobne tak naprawdę do szachów ogólnych pod tym względem, że trzeba reagować na to, co robi przeciwnik w danym momencie, a jest też planować kilka tur do przodu, rzecz jasna, albo kilkanaście nawet. Niepodobne pod tym względem, że mamy elementy RNG, rzecz jasna, i no wszystko inne. Ja osobiście was zachęcam do ściągnięcia sobie i spróbowania samemu, kto wie, może wam się spodoba. Łatwa do zczajenia, trudna do tak naprawdę bycia mistrzem, no ale jak to każda gra taka PvP. No i rzecz jasna, jak wam się podobało, to zostawiajcie te lajki, zostawiajcie te suby i komentujcie i w ogóle miłego dnia wam życzę.
Tymczasem to wszystko, widzimy się w kolejnym filmiku i do zobaczenia!